Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go. You shouldn't be drowning on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you.
No i siemaneczko YouTube, z tej strony Jankes. Ja dzisiaj zmierzam w rodzinne strony. Jak mogliście zobaczyć, pobudka dosyć wcześniej. Catering jak zwykle na mnie czekał. Powiem wam, że jest świetny, urozmaicone są posiłki na maksa. Także może jeszcze zobaczycie w dalszej części. A teraz właśnie wyruszam, 200 km przede mną. Ogólnie jadę, bo w poniedziałek muszę się stawić w urzędzie, a też nie ukrywam, że dawno nie byłem w rodzinnych stronach. Staram się tak raz w miesiącu odwiedzać rodziców, no ale wiadomo, różnie to bywa. Czasami to jest dwa razy w miesiącu, a czasami jest raz na 2 miesiące. Także jeżeli mam tylko czas i możliwość, to zawsze jeżdżę właśnie w rodzinne strony, trochę odpocząć. Dobra, ja teraz ruszam w trasę i widzimy się już zapewne na miejscu, chyba że po drodze jeszcze gdzieś tam wskoczę, ale myślę, że nie będzie konieczności, bo mam ze sobą standardowo Monstera białego, jeden z najlepszych, ewentualnie czerwony, polecam, są mega. A na mnie na przykład takie specyfiki działają dosyć mocno, tak samo jak kawa. Po tym energetyku jak wypiję, no to już mi będą brwi tak latały. Także jak widać, podatność tutaj na takie rzeczy mam dosyć mocną. Organizm jest wrażliwy, co mnie bardzo cieszy, bo nie muszę tego dużo pić, a naprawdę czuję działanie, bo niektórzy na przykład potrafią wypić 5-6 kaw dziennie, mi na przykład wystarczy jedna, dwie, to już po prostu maks i nosi mnie totalnie. Dobra, widzimy się na miejscu.
And I hope you know
No i jeszcze mała wizyta na stacji. Dlaczego? Bo zapaliła się kontrolka szczęścia. A tak na serio, świeci się już od wczoraj i po prostu teraz walczę z psychiką, czy mi samochód stanie, czy nie. Sprawdzam, ile jest rezerwa w baku, no bo niestety jest ten ból w mieście, w centrum, że nie ma żadnej stacji, kompletnie żadnej. I teraz, żeby wyjechać z miasta, specjalnie zatankować, to jest jakieś godzina czasu, więc wolałem to zrobić dzisiaj, no ale mówię, już była walka z czasem. Ale pamiętajcie, wy potrzebujecie składników odżywczych, samochód tak samo, no to lejemy.
I'm all alone. And I hope someone come and take me home. Somewhere I can rest my soul. I need to know
Także wystrzegajcie się tych pseudotrenerów, bo ja rozumiem wszystko, ale nie, że oni zrobią sobie renomę kosztem naszego zdrowia. Obetną wam drastycznie kalorie, każą kręcić godziny cardio i oni później z tego wstawiają metamorfozę, jakimi oni to nie są trenerami. A nasze zdrowie jest po prostu w totalnej rozsypce. Także wystrzegajcie się tego. No i dobra, ja już jestem na siłowni, zaraz zaczynam training. Wskoczyłem tylko na mieszkanie, szybko zjadłem i przyjechałem, bo umówiłem się ze swoim podopiecznym. Staram się właśnie, jak jestem tutaj w różnych częściach Polski, umawiać się, bo mam ich rozmieszczonych po całej Polsce. Mam również na przykład z Niemiec, z Holandii, z Arabii, ze Stanów. Ale jeżeli chodzi o tutaj o Polskę, na przykład teraz przyjechałem w swoje rodzinne strony, tutaj niedaleko mam podopiecznych, dlatego staram się tutaj z nimi umówić na taką konsultację, właśnie na jakiś wspólny training. Tak samo na przykład jak jadę do Warszawy, tam się umawiam ze swoimi podopiecznymi, aby, mówię, nawiązać tutaj jakąś większą taką więź, po prostu zobaczyć, jak ta forma wygląda, bo zdjęcia zdjęciami, ale na żywo zawsze jest to inaczej. Także teraz czekam, jak przyjedzie i zaczynamy jakiś, zrobimy training. Ja dzisiaj full body workout standardowo, lekko, jeszcze wprowadzenie. No a Konrad przyciśnie pewnie split, zobaczycie, jak jego forma. Powiem Wam, że progres mega od ostatniego czasu, jak mogliście zobaczyć w jednym z materiałów. Ale to na pewno jeszcze jakieś porównanie wrzucę, bo za tydzień kończymy redukcję i wchodzimy na masę. Waga fajnie spadała przez cały okres, genetyka też mi się bardzo podoba, także myślę, że za jakiś rok może zobaczycie Konrada na scenie, ale to wszystko jeszcze za chwilę.
It's how we learn and how we grow. And I wanna lay with you till I'm old. You shouldn't be fighting on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you. And I hope you know I won't let go. I won't let go. I won't let go.
I'll be your lifeline tonight.
No i jedzie Konrad. Na redukcji widzicie hantelki małe. Siły brak, energii brak, bo dieta oczywiście obcięta. Gdzie tam? Kalorie trzeba trzymać na wysokim poziomie, a manipulujemy tutaj treningiem i intensywnością. Nie schodźcie nisko z kaloriami, bo to jest głupota. Zobaczcie, jak siła idzie. No i dobra, my już po treningu. No i teraz czas na ocenę formy. Przypozuj trochę. Bokiem trochę. Wiem, że nie twoja pozycja, jeszcze nie pozowaliśmy ani nic. Ale jak widzicie, forma się poprawiła i dosyć mocno. A kalorie troszeczkę w dół poszły. O, zobaczcie te plecy. Cardio też nie kręci jakoś nadmiernie. Także wszystko z głową. Więc teraz może być tylko lepiej, gorzej już nie może być. Jeszcze myślę tydzień, półtora i wchodzimy w okres budowy i na pewno pociągniemy to gdzieś spokojnie do lutego, może marca.
Nareszcie!
Tak z 5 masy i już zobaczcie, jak się cieszy teraz. To jest człowiek, który przechodzi już niedługo na masę.
W końcu się najem.
Tak jest, w końcu się naje, no i przyjdzie ten piękny okres, kiedy można trochę odpocząć tutaj nasz układ nerwowy od tej diety, bo wiadomo, że być na deficycie, a na dodatnim bilansie to w ogóle dwa inne światy. Dopiero człowiek tak naprawdę odżywa i może zwiedzać cały kraj. A na deficycie no niestety, ale to samopoczucie jest coraz niższe. Dobra, my teraz się zabieramy za jakiegoś szejka potreningowego, prysznic, no i standardowo posiłek. Dobra, i po treningu ostatnia wieczerza. U mnie standardowo ryż paraboliczny, winogrono, odżywka białkowa, trochę wiórków. A zobaczcie u Konrada na redukcji końcówka, jaka skromna porcja. Także jak widzicie, redukcja to nie jest jakaś katorga. Też mogą te posiłki być solidne, tylko trzeba to dobrze rozegrać. No ja sobie teraz wszystko standardowo zalewam odżywką. Tutaj mam mieszankę, chyba ciasteczko, marcepan. Powiem wam, że ulubiony posiłek mój chyba w ciągu dnia, tak samo jak poranny omlet. No i mamy godzinkę 8:30. Ja zabieram się za swój podwieczorek. A więc tutaj mamy 90 gramów kaszy gryczanej, kieszonki takie drobiowe, indyk nadziewany szpinakiem w środku, tutaj fasola i tutaj taki sos do polania jogurtowy. Tak wygląda mój podwieczorek dzisiejszy. No niestety z reszty dnia nic nie nagrałem, bo można powiedzieć, że po treningu wpadłem do sklepu tylko na małe zakupy. Przyjechałem do domu, rozłożyłem leżak i jak się uwaliłem, tak leżałem na słońcu chyba około 3 godziny, co można nawet po mnie zobaczyć.
Trochę się przypiekłem. Odnośnie Konrada tutaj jeszcze formy może powiem Wam, że jestem mega zadowolony. Redukcję robiliśmy około chyba 2 miesięcy. Fajnie tutaj waga poszła, wymiary, ale to za tydzień, bodajże półtora, zakończymy już oficjalnie. Na pewno poleci jakaś metamorfoza, więc wszystko tam rozpiszę, jak waga, jak tutaj wymiary, bo wszystko mi Konrad na bieżąco tutaj zdawał. Także jestem tutaj z Konrada mega zadowolony, jak i również z innych podopiecznych, bo wiadomo, dobra współpraca, dobra motywacja, efekty są, także żyć po prostu nie umierać. Ja mam taką mega motywację do jeszcze lepszej pracy dzięki temu. A właśnie, jeżeli chodzi o moją sytuację, waga dzisiaj pokazała 84,5 kg, także poleciało już sporo z 87, ale po tej małej mojej kontuzji zmniejszyłem kalorie z 4 bodajże na 3,5 tysiąca, tak aby tutaj nie zapychać się za bardzo, bo te treningi były lżejsze. Widać teraz metabolizm wraca już na swoje jakby obroty, waga zaczyna spadać, treningi już robię coraz cięższe, także od poniedziałku wchodzę z powrotem na około 4000, z tym, że zmniejszyłem trochę ilość białka, bo przedtem miałem troszeczkę wyżej podniesione. Teraz będzie gdzieś około 2,5 gramów, bo było chyba 2,8 przez pewien okres ten ostatni. Ale to z przypadku, bo chciałem trzymać na 2,5, ale po prostu w cateringu troszeczkę źle mnie zrozumieli i miałem około 2,8. Także teraz zmniejszyłem ilość białka, a poszedłem bardziej wyżej węglowodany, będę miał tam około 110 gramów no, ryżu na przykład, makaronu na posiłek. Ale to na pewno za tydzień zrobię już takie podsumowanie, jak już tą dietę wdrożę, jak ona wygląda, jak ta kaloryczność dokładnie, bo wszystko sobie obliczę wtedy, bo na razie mówię, wszystko takie jest plus minus. I od poniedziałku startuję, więc w kolejnym vlogu wszystko powiem, co i jak. A na dzisiaj już się z wami żegnam. Jeszcze oczywiście mała przypinka. Myślę, że nie jest źle. Także pioneczka. I pamiętajcie, wszystko jest dla ludzi, tylko wszystko z umiarem. Heja!